No siemanko, siemanko, mistrze, z tej strony RejZEER, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj live komentarz z Call of Duty Black Ops 6. Jakąś godzinę temu została włączona premiera gry, można już grać, więc tak naprawdę plan był taki, żeby wrócić z uczelni i pograć, ale pomyślałem sobie, że jeszcze wstanę trochę wcześniej, ogarnę się i nagram właśnie ten live komentarz, żeby jeszcze przed uczelnią zagrać. No i co? I klikamy Call of Duty Black Ops 6, tak jak obiecałem, nagram pierwszą rozgrywkę w trybie live komentarz. Mój pierwszy meczyk, oczywiście z finalnej wersji gry, no bo w wersję beta grałem. Ok, killstreaków nie można zmienić, chciałem sobie tak zobaczyć na szybko, co tutaj jest. Aha, mogę jakieś sobie postacie dostosować. A to jest chyba teraz mało istotne. Co? Ogólnie byłem w gierce przed chwilą, żeby poustawiać sobie wszystkie ustawienia grafiki, myszki i tak dalej, więc wszystko jest już wszystko przygotowane pode mnie. I co? I można grać, no. Znajdź mi mecz. Co tutaj można zrobić? Zagramy chyba klasyczny. Nie wiem, co nam tutaj znajdzie. Deathmatch drużynowy, zabójstwo potwierdzone, dominacja, umocniony punkt, znajdź i zniszcz, kontrola, sztab i tak dalej, i tak dalej. Okej. No dobra, zobaczymy, co to będzie. Pierwsza rozgrywka. Mam nadzieję, że jakoś w miarę mi pójdzie, to znaczy, że chociaż KD będę miał na plusie, to będzie dobre. Dobra rozgrywka wtedy. Jeżeli jest KD na plus, to już jest, powiedzmy, że jest ok. W ogóle zobaczymy właśnie, jak mi pójdzie, ponieważ wczoraj kupiłem sobie nową myszkę. Nie miałem jeszcze możliwości grać na niej, więc będzie ciekawie. Wszyscy z pierwszymi levelami, no. Chociaż w sumie nic dziwnego, no. Chyba że ktoś już od tej godziny farmi, bo wiem, że chyba o 6 rano została włączona gra. Tak mi Steam pokazywał. I jest teraz jakaś 7:10. A więc ponad godzinę temu został włączony multiplayer. Jeszcze jedna osoba jest potrzebna, ale nie widać mapy. Jakie mapy będą? Halo. Oby ten meczyk znalazło, tak czy inaczej. A nie, już tutaj widzę, chłopak ma trzeci poziom. Ludzie już grają, grają, grindują od samego początku. Oczywiście, o, konsolę mi dobrało. Co tutaj jest? Ktoś mnie zaprasza do znajomych. Okej. Dawać, dawać! Jeszcze jedna osoba. Okej, czyli lobby tutaj rusza od 8 osób. Z tego co pamiętam, to w Cold Warze od 10 dopiero ruszał mecz. A w takim Black Ops 2 pamiętam? Deathmatch na Babylon. Co ty? O nie, to będzie 1 na 1 free for all? Fuck! Okej, będzie ciekawie. Bardzo mała mapa, mapa z bety. Myślałem, że jakaś inna może się trafi, ale trafiła się taka, więc Babylon zagramy. Okej.
Dobra, ale klasę? Ja mogę zmienić klasę? Mogę. Dobra, egzekutor będzie najlepszą.
Free for all.
Free for all.
Shoot to kill. We are not here to negotiate.
Dobra. Mamy pierwsze zabójstwo. Drugie. Trzecie. Aha, mam jakiś kill streak, ale nie mogę go włączyć, bo nie mam przypisanego klawisza. Fail.
They're right where we want them. Finish the job.
Okej, ale jest intensywnie. Jest giga intensywnie. Dobra, nie mam czasu teraz, żeby zmienić ten killstreak, bo znając życie, jak będę chciał to zrobić, to po prostu zginę. Więc już odpuszczę. O, mam stymulant bitewny, w ogóle nie wiedziałem. Już wiem. Ciekawie. Właśnie, ta mapa jest strasznie wąska. Ja nie lubię tak małych map ogólnie, powiem wam szczerze. W sensie, że jest dobra jatka i tak dalej, to jest spoko, ale jest za dużo się dzieje moim zdaniem. Nie umiem strzelać? Nieładnie, nie kampimy tak, proszę pana. Wiem, że jest ready for use, ale ja nie mam przypisanego klawisza, what the fuck? Spotuję tutaj w tym miejscu, wybaczcie, ale tak asekuracyjnie gram. Pasuje mi to. Dobra, pobiegniemy. Żeby nie było, że cały mecz kampię. Ale ta mapa nawet na... Znaczy ogólnie, ta mapa jest strasznie mała, na Free for All też. Jest straszna, straszna jatka jest. Giń. Ej, fajna, podoba mi się ta broń ogólnie. Ta klasa, ta broń.
Okej. Znowu mam ten killstreak, ale no nie mogę go użyć. Dobra, ale idzie okej, jest okej. Pierwszy meczyk. Pierwszy meczyk jest okej, ale tutaj właśnie respię się i od razu gdzieś przy mnie jest przeciwnik. Ta mapa jest na tyle mała, nie? Straszna jadka jest. Ojojoj. Ojojoj. <laughs> Aj! Blisko było, myślałem, że już zginie. A trochę mu dałem tego damage'a i teraz się respię za jego plecami. Ciekawe, co? Właśnie dlatego ta mapa jest za mała zdecydowanie. Ta mapa jest zdecydowanie za mała. Ajajaj.
Enemy scout pulse detected. You made it look easy,
Wygrałem deathmatch, ej! 37-10?
How we do it?
Damn, bro!
Come get us.
Porządnie, porządnie, tego co się nie spodziewałem. Najlepszej akcji nie miałem niestety, no ale trudno. No nie ma co się oszukiwać, no grałem trochę asekuracyjnie i tak dalej, ale 37 do 10. Pierwsza rozgrywka w Call of Duty Black Ops 6, oczywiście nie licząc bety, już mówię o tej finalnej wersji. 30 do 10, to tutaj jest też trochę inaczej, jakieś tam asysty są chyba liczone jako zabójstwa i tak dalej, więc no powiedzmy, że 30 do 10. 30, jeszcze nawet nie wiem, jak to liczyć, nieważne, tak czy inaczej. Udało mi się wygrać deathmatch, więc jestem zadowolony. KD też 3 co najmniej, zależy, jak kto by to liczył. Także porządnie, porządnie, podoba mi się taka rozgrywka. Oczywiście, oceń poziom rozgrywki. O, powiedzmy, że niezła, bez przesady też, no bo ta mapa jest ogólnie za mała na takie tryby, takie te tryby mi się wydaje. Więc ogólnie jest straszna jadka. Ale mi się podobało, podobało mi się. Time to kill jest taki dosyć spory, no. Taki dosyć spory. Nie pamiętam, jak było na tym, na... Nie, w becie też był time to kill dosyć spory, tutaj też jest. Nie wiem, czy to jest plus. Nie, no raczej minus to jest, przynajmniej dla mnie. Powinien być trochę szybki, trochę szybszy ten time to kill. Ale ogólnie jak najbardziej na plus. Miał to być pierwszy meczek, więc ogólnie jeżeli chodzi o jakieś tam przyszłe moje zastrzeżenia, uwagi, opinie, no to raczej w późniejszej wersji, w późniejszym okresie, przepraszam, czyli jak już trochę więcej pogram niż ta pierwsza rozgrywka, powiedzmy parę dni, parę tygodni, wtedy na pewno będzie jakiś materiał na temat moich odczuć, tam powiedzmy miesiąc po premierze, jak mi się gra, jak gra wygląda, co mnie denerwuje, co mi się podoba i tak dalej, i tak dalej. A tymczasem będę kończył ten materiał. Dziękuję wszystkim za uwagę, miłego dnia życzę i do zobaczenia. Do widzenia, pa pa.